Bosak alarmuje. Zwycięstwo Trzaskowskiego to kulturowa katastrofa dla Polski. Mentzen wskazuje jedyną drogę ratunku. Krzysztof Bosak nie owija w bawełnę. Jego zdaniem wygrana Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich oznaczałaby dla Polski prawdziwą ustrojowo-kulturową rewolucję, która może doprowadzić do upadku państwa. Bosak ostrzega, że jeśli obóz Donalda Tuska przejmie pełnię władzy, Polacy odczują to bardzo boleśnie. Warunki życia już się pogarszają, a tempo negatywnych zmian tylko przyspieszy. Według Bosaka rządzący będą próbowali ukryć swoje działania pod hasłami naprawy praworządności czy europejskich wartości, ale w rzeczywistości będzie to planowana rewolucja kulturowa i ustrojowa. Lewicowe kadry mają zyskać jeszcze większy wpływ, a program destrukcji państwa ma być realizowany pod płaszczykiem liberalnych sloganów. Bosak podkreśla, że w tej sytuacji potrzebny jest prezydent, który będzie w stanie postawić granice rządowi Donalda Tuska i zadbać o interes narodowy. W kontrze do tego scenariusza Sławomir Mentzen prezentuje się jako polityk z konkretnym programem i jasną wizją przyszłości. Jego kampania pokazuje, że można prowadzić poważną debatę i nie bać się mówić prawdy. Polska, według Mentzena, potrzebuje prezydenta, który nie ulegnie presji lewicowych środowisk i będzie bronił polskiej tożsamości oraz interesu narodowego. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące wybory będą kluczowe dla przyszłości kraju. Stawką jest nie tylko kierunek rozwoju Polski, ale też zachowanie jej suwerenności i tradycyjnych wartości.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.